Witajcie moi kochani, tutaj Ola.
Kasia?
A to jest program Summer City w S K T V, Hity na czasie.
My wciąż jesteśmy na pięknej greckiej wyspie Zakynthos, a dziś przypłynęłyśmy na cudowną zatokę.
Naprawdę jest tutaj niebiańska woda. Ja e, patrzę po prostu i mam wrażenie, że ja jestem w tym pięknym filmie wraz z Leonardo DiCaprio.
Ojejku, to rzeczywiście prawie jak w raju. Kochani, oglądacie Summer City w S K T V, hity na czasie. My nieraz już widziałyśmy Kate Moss topless, dlatego jestem zaskoczona, y, kiedy dowiedziałyśmy się, że teraz będzie miała taką prawdziwą rozbieraną sesję.
E, I oczywiście ta sesja ukaże się w pewnym magazynie dla panów. E, podobno e, to z okazji tego, że ona będzie miała czterdziestkę i to dopiero pierwszy raz w życiu po prostu rozebrała się do takiego magazynu.
Dopiero w styczniu będziemy mogli zobaczyć te niesamowite, jak myślę, zdjęcia.
Oglądacie program Summer City w S K T V, Hit na czasie. Hani zaczęła projektować ubrania, które są naprawdę bardzo fajne, jednak została ostatnio oskarżona o to, że po prostu te wszystkie wzory są żywcem ściągnięte od pewnej firmy i to polskiej firmy odzieżowej. Rzeczywiście, no może to być troszeczkę podobne do siebie, ale u Hani są zupełnie inne przecież napisy.
Oglądacie program Summer City w S K T V, hity na czasie. Miranda Kerr już od jakiegoś czasu nie jest modelką Victoria's Secret, ale nadal wygląda zjawiskowo i paparazzi śledzą jej każdy krok. Ostatnio spotkali ją na ulicy, kiedy szła załatwiać jakieś zwyczajne, codzienne sprawy i miała na sobie założone zwykłe dżinsy i zwykłą koszulę i wyglądała olśniewająco.
Oglądacie program Summer City w S K T V, hity na czasie. Ze strony w w w kropka glamki kropka p l można dowiedzieć się wielu ciekawych rzeczy. Ja ostatnio na przykład przeczytałam artykuł, y, który opisywał to, dlaczego mężczyźni nie chcą brać ślubu. Jeśli również jesteście ciekawe, jakie są tego powody, to koniecznie zajrzyjcie na stronę w w w kropka glamki kropka p l. Oglądacie program Summer City w S K T V, hity na czasie. My jesteśmy na archipelagu greckich Wysp Jońskich i na tym archipelagu znajduje się również Itaka. To jest ojczyzna Odyseusza, który wybrał się w bardzo długą podróż, a później chciał wrócić do swojej ukochanej Penelopy. Mi całego dnia by nie starczyło, żeby opowiedzieć wam przygody i historię Odyseusza, dlatego odsyłam was do mitologii.
Oglądacie program Summer City w S K T V Hity na czasie. Bardzo często tak bywa, że jeżeli jakiś program jest bardzo długo na antenie, to powoli zaczyna nas nudzić. A chodzi tutaj między innymi o program Tomasza Lisa, który naprawdę zaliczył niesamowity spadek oglądalności i to samo dotyczy Magdy Gessler i Kuby Wojewódzkiego. Podobno ta trójka jest w niesamowitych tarapatach, ale w sumie tak czy siak to jedne z czołowych postaci swoich stacji. Oglądacie program Summer City w S K T V Hity na czasie. Na pewno kojarzycie pewną imprezę, na której pojawił się P K w towarzystwie dziewczyny, która miała naprawdę bardzo piękne pośladki i z dumą je prezentowała. Okazuje się, że ta dziewczyna to bardzo dobra koleżanka P K'a i na dodatek w internecie, jeżeli wyszukacie sobie pewną stronę internetową, to możecie za pieniądze po prostu się z nią umówić, a ona wam potowarzyszy. Oglądacie program Summer City w S K T V Hity na czasie. Na grecką wyspę Zakynthos bardzo często przylatują Anglicy.
My spotkałyśmy ich tutaj bardzo wielu i rzeczywiście oni jedzą tylko to, co pochodzi z ich kraju. Tak się dowiedziałyśmy i to jest prawda. I te wszystkie przysmaki sprowadzane są tutaj z ich kraju, a najbardziej lubią co?
Chipsy octowe. I to może brzmi troszeczkę niesmacznie, ale one są naprawdę rewelacyjne.
Oglądacie program Summer City w S K T V, hity na czasie. Kelly Brook to jest modelka, która w dwa tysiące jedenastym roku została uznana za najpiękniejszą kobietę w bikini.
E, Teraz waży troszeczkę więcej, ale powiem wam, że przytyła w zdrowy sposób, ponieważ teraz to są same mięśnie.
Sama powiedziała, że czuje się o wiele lepiej z tymi dodatkowymi kilogramami, e, i uważa się za bardziej seksowną.
Oglądacie program Summer City w S K T V Hity na czasie. Kiedy Olga Frycz związała się z Jackiem Borcuchem, no to szczerze mówiąc wszyscy ostro ją skrytykowali, ponieważ Jacek ma żonę.
No właśnie, ponoć przestali być razem, ale tylko na chwilę, bo ostatnio znów, y, paparazzi przyłapali ich na wspólnym spacerze, e, no i nie wyglądali tak, jakby byli tylko przyjaciółmi.
No właśnie, no tak to jest, no. Miłość nie wybiera, a serce nie sługa. Oglądacie program Summer City w S K T V Hity na czasie. Jak do tej pory w Polsce wyłoniły się dwie najbardziej popularne blogerki modowe, czyli Maffashion i Gymerz.
Nie wiem, czy słyszeliście już o Charlize Mystery, bo ona zaczyna równie mocno jak dwie poprzednie dziewczyny pracować nad swoją popularnością, y, i bardzo dobrze jej to wychodzi.
Ja już znam, e, jej bloga i jej przede wszystkim kanał na Instagramie od bardzo dawna, tylko że ona po prostu mniej pokazuje się na tych wszystkich pokazach i myślę, że tylko i wyłącznie dlatego jej jeszcze nie znamy. Oglądacie program Summer City w S K T V Hit na czasie. My wciąż bawimy się na greckiej wyspie Zakynthos, a dzisiaj jesteśmy w Zatoce Wraku. Tutaj właśnie sobie stoi taki stateczek, który rozbił się w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym roku, ponieważ przemycał ludzi i ścigała go policja portowa, a potem morze wyrzuciło go tutaj właśnie na ten brzeg. I wyobraźcie sobie, że jest to jedno z najczęściej fotografowanych miejsc na świecie i ja się wcale nie dziwię, bo jest tutaj pięknie.
To jest S K T V Hity na czasie, a wy oglądacie program Summer City. Ja wiem, że w tak piękną pogodę rzadko kiedy siedzicie w domu, ale na pewno macie telefony komórkowe z dostępem do internetu, więc kiedy na przykład leżycie sobie na plaży albo w jakimś cudownym ogrodzie, zawsze możecie zajrzeć na stronę w w w kropka s k kropka t v i na przykład oglądać S K T V online.
Oglądacie program Summer City w S K T V Hity na czasie. My jesteśmy w jednym z najczęściej fotografowanych miejsc na całej kuli ziemskiej, na wyspie Zakynthos. Jest to grecka wyspa, a my jesteśmy teraz w Zatoce Wraku.
Ale jeżeli wy jesteście gdzieś w Polsce i na przykład widzicie, że jest coś pięknego, na przykład jakaś piękna plaża nad morzem albo jakieś piękne góry, to koniecznie róbcie mnóstwo zdjęć i potem wrzucajcie je do aplikacji na Facebooku Wakacyjna Mapa Polski.
Na autorów najlepszych zdjęć czekają tablety Samsung Galaxy Tab dwa
oraz startery Playa z formułą Minimax na kartę. To już wszystko w dzisiejszym programie Summer City.
Mamy nadzieję, że bardzo miło spędziliście z nami dzisiejszy dzień i zapraszamy Was już jutro do obejrzenia kolejnego Summer City.
No i jeżeli kiedykolwiek będziecie mieli możliwość przypłynąć do Zatoki Wraku, to jak najbardziej musicie tutaj być.
Do zobaczenia.
Cześć!